Dzień dobry moi drodzy, witam Was prosto z pięknych Mazur, dokąd przywiozła nas marka Levi's, mnie i bardzo zacne towarzystwo, które za chwilę poznacie. Levi's postanowił zorganizować nam taką małą jesienną, już trochę zimową też integrację. Jak ta integracja będzie wyglądać, to oczywiście zobaczycie w tym vlogu, a teraz chodźcie zobaczyć chatkę, bo naprawdę jest co oglądać. No to naszą mazurską eksplorację zaczynamy od wycieczki nad jezioro. Ciocia tutaj opatulona, ciepło jej, ja prowadzę.
Tak. Bo jak pewnie się domyślacie, jest zimno.
Tutaj kolega Kosel próbuje mnie wykluczyć z opcji kierownika wycieczki, ale ja z mojej strony nie ma takiej opcji.
Nie ma takiej opcji.
No i oglądajcie z nami te piękne widoki. A po spacerze czas doładować akumulatory żołądkowe, czyli idziemy jeść.
Że kanapki też wyglądają mega smacznie. Nie ma nic lepszego niż kanapeczka i ziemniaki.
Co robisz, ciociu?
Robię czekoladę.
To jako tutaj osoba, która w towarzystwie zawsze się odnajdzie, jakie masz sposoby, żeby przełamać lody, zapoznać się z ludźmi, dobrze się bawić razem?
Kominek, pyszne jedzenie e, i gry i zabawy, do których zaraz siadamy. E, powiem wam, że tego jest teraz tyle, że sam jestem pod wrażeniem, ile jest y, gierek, które można porozkładać, porozwijać, porozdawać kart, jakieś tabu. Jest tego mnóstwo. Polecam.
Tutaj polane. Nie odjeżdżaj mi z tym kubkiem!
Dobra, to co będziemy gotować dzisiaj?
Będziemy gotować e, sałatkę marżanę, e, bliskowschodnią pyszną sałatkę z dużą ilością kuminu, baba ganoush, e, faszerowaną e, cykorię gorgonzolą, e, carpaccio z pieczonej papryki, e, a na drugie danie będzie spaghetti alla puttanesca i curry z boczniaków. Na deser cytryniak i budyń czekoladowy.
Nagrałeś? Gotuję, ciężko.
That no other eyes reveal. That no other eyes reveal.
Proszę. Witam serdecznie.
Panie Kosel, już musimy wracać.
Szybka kąpiel i pakujemy się do Warszawy.
Dobra, to już powoli się zbieramy, wracamy niestety do Warszawy. To ciociu, co ci się najbardziej podobało na tym wyjeździe?
Najbardziej podobał mi się mój widok z okna, który budził mnie każdego pięknego poranka. I podobno tutaj są łosie, ale niestety nie widziałam żadnego. W sensie widziałam kilku. <laughs>
Dzięki za, za wyjazd. Było super, oglądaliśmy filmy, graliśmy w planszy.
W mega sali kinowej.
O, piękne.
Było dużo jedzenia, które robiliśmy sami. W sensie ja oczywiście tylko kręciłem i się przyglądałem temu, jak wygotowaliście z Larą Gessler, która zrobiła co? Szkolenie na maksa.
Szkolenie.
Smakowało ci jedzenie, które sobie sama zrobiłaś?
O, było przepyszne.
No niestety, ale wszystko co dobre szybko się kończy, więc ten nasz weekend na Mazurach również dobiega końca, ale bawiliśmy się super. I też, co mi się podobało, że tak ekipą się zgraliśmy, bo to nie zawsze jest takie, wiecie, pewne, nie?
O tak.
Że się ludzi, którzy się nie znają, w sumie w dużej części, pakuje do jednego domu.
Było flow.
Fakt, że dużego i wypasionego, więc gdybyśmy się nie dogadali, moglibyśmy się unikać, ale nie było takiej potrzeby.
Potrzeby.
No a teraz co? Ja już jestem spakowany, spakowana?
Spakowana.
No i odjeżdżamy. Także Levi's, dziękujemy bardzo za zaproszenie i wpraszamy się na kolejne takie wyjazdy. Od razu po prostu
Właśnie.
Zawsze.
tutaj bez ściemy. Już potwierdzamy obecność na kolejnych, także do zobaczenia.
Do zobaczenia!